Jadę do Was. Dojechała. Dojechałam, ale karty mi się rozpadły. A chcę Wam powiedzieć, bo dzisiaj jest czytanie dla matek. Dla matek, które mają dzieci. Uwaga, żeby było sprawiedliwie. Syn i córka, ok? Uwaga. Syn, córka. Co z tą córką? Córka kochliwa bardzo. O, będzie kilka razy zaczynała swoje, mm, swoje miłostki. Ym, będzie wybierała, będzie, jak to się mówi, jak w, w ulęgałkach będzie wybierała. Nie będzie mogła się zdecydować na żadnego konkretnego faceta, ten jej nie pasuje, tamten jej nie pasuje. Mało tego, ona jest wiecznie zakochana. W jednym się odkocha, w drugim się zaraz zakocha. E, syn. O, on ma nosa do pieniędzy, ci powiem szczerze. Będzie bardzo dobrze zarabiał. I nawet powiem ci tak, jeżeli masz syna, to i też znajdzie fajną żonę. Dwójka dzieci przy nim. Takie rzeczy. A może jeszcze coś na córkę bym więcej powiedziała, bo tak mało. Boże, u niej będą przeprowadzki za granicę. To już wszystko wiesz.